Spójrzcie, moi drodzy, jakie emocje. Kończymy tutaj mulciaczki. Szybciutko dajemy deszczyk, ruda zrespiona i generalnie przejęliśmy rudą, odbita. No dawaj szybko, to Bambo, F, kurde, nie ma czasu, co za randy cholerne, awczą. Ile można? Taki odcinek, kurde, patrzcie. Zaczynamy, zaczynamy grubo. Odbiliśmy rudą, dziesięć na dziesięć ustaweczka, chłop, kurde, był w szoku. Nie wiem, tutaj nas to chyba z dwadzieścia teraz jest, ale numer. <laughs> Dobra, lecimy na rudą. Było małe zamieszanie, ale już tutaj mm, ruda czternaście procent. Mm, no, witam wszystkich, nie wiem, czy się przywitałem, bo takie emocje były, kurczaczki. dziesięć procent, zobaczymy, zobaczymy. Okej, cztery procent, trzy procent. Może będzie taki początek jak ostatnio, jak biliśmy rudą, gdzie spadły legend... O kurde, molek, no. Kolosik tutaj dwieście chyba jedenastego biliśmy, tylko chochołka postanowił mi tu oddać naszyjnik. Dobrze, dobrze. Na poziomie trudnym ładnie sypnęło, jestem zadowolony. Oj, powiem wam, że teraz było, kurde, <laughs> przykra sytuacja, ale herobutki to się liczy. Końcóweczka chochoła dwa procent, no może teraz. Czy to był przyrost stopka? Chyba tak, teraz. Kurde, te przyrosty snopka, no żeż ty w mordę, teraz go dobiję chyba. Jest, budki spadły, dobrze. Ale tutaj widzicie, sto dziewięć osiem, heroiczne budki. Przed chwilą biliśmy sto siedem jeden, oddał mi heromieczyk, ale nie nagrałem. No te kolosy, kurczę, powiem wam dzisiaj szczerze, że tak yy, ładnie, ładnie, bardzo zada-, zadowalająco można by rzec, oddają heroiczne przedmioty, ale, ale tutaj będzie jeszcze bity dwa siedem dziewięć kolos Drakolisz, mm, który <laughs> zapewne szykuje dla mnie jakąś legendę, albo przynajmniej hero. Taką mam nadzieję. Mamy dyszkę na Wapora, chyba błysku już tutaj. O kurcze, ale oddał. Powiem wam, że no oddał dość ciekawie. Mm, tutaj jak widzicie, no co ja mogę złapać, jest tancerz. Ej, nie ma tancerza. Dobra, to idzie, iksujemy to, magii są. Łapiemy w ten sposób, nie ma innego wyjścia. No ładnie, ładnie, podoba mi się, bo czasami kurde nawet pusty jest w dziesięć. No i kurde, nic nie złapałem, to już mi się akurat nie podoba. I mamy tutaj muśnięcie leśnego mchu, jeden osiem i dużo S E U. Trudno, kupione. Niech stracę, ale nie będziecie mi już tu pisać, że jakieś ekwipunki są słabe. Podpis New Year. Wolałbym Mroczny Malaga, ale no cóż, cóż. Jak się nie ma, co się lubi, to się <laughs> kupuje takie właśnie itemki. No więc proszę. Są łapki, są elegancko.
Okej, znajdujemy się na mojej głównej postaci, Mroczny Malaga. Przełożyłem sobie łapeczki i już następuje oficjalne przyodzianie tych oto łapeczek. No na pewno mają mniej S A, trudno, trudno, ale jest O R K. Sprawdźmy. trzy, dwa, jeden, hit i jest ubrana O R-eczka. Przełożymy sobie, raczej ubierzemy tutaj na każdym zestawie, żeby nie było lipy. E, tak to wygląda. No S A, jakby nie patrzeć, spada o jeden. Pancerz wzrasta, ale to tam akurat e, najmniejsze ma znaczenie. Unik w sumie, a unik to samo, tylko podskakuje mi minimalnie no, siła krytyka i energia dość sporo. No, także tak, tak się to prezentuje. Oczywiście Drakolisz dwa siedem dziewięć to raczej chyba się nie doczekam, więc już tutaj Pierek zacząłem <laughs> na plus trzy, znaczy zacząłem już od dawna, to wiecie doskonale. I teraz pytanie, czy łapki, czy łapki też ulepszać, czy liczyć na cud, na cud margonemski i że spadną łapki dotyk dwa siedem dziewięć. Przypominam, biję go już dwa lata i nie widziałem legendy. Znaczy widziałem legendę, ale no oczywiście nie zlotałem. O, może tak. Czy się opłaca te łapki ulepszać na plus pięć? Powiedzcie mi, napiszcie w komentarzu. Chwilą kupiłem sobie cztery unikaty z aukcji, ale są to nie byle jakie unikaty, bo dopełnią one moje lukrowane buciki na poziom drugi. Znaczy wystarczyłaby jedna para, no ale wiadomo, lecimy na plus pięć, więc trzeba było kupić cztery i bierzemy hops i mamy na plus dwa. No to teraz jeszcze tylko sześćset ka i <laughs> plus trzy. Jak to wygląda? No plus dwa, no ładnie, ładnie. Ponad trzy S A. Naszyjnik też już jak coś się zbliża praktycznie na plus dwa, to jest kwestia tam, nie wiem, kilku dni. Będzie również na plus dwa, ładnie. Podoba mi się. Dzisiaj rozpoczął się event, mamy tutaj Wiwiankę w kryjówce, oczywiście na otwarcie <laughs> całego eventu związanego z tymi tropicielami. Niestety się spóźniłem, więc na namiotach nie byłem i nie skorzystałem z free Wiwianki i Smoka, ale z tego co tam widziałem na lotlogu, to w sumie nic im ciekawego nie spadło, więc raczej podtrzymuję chyba zdanie, że no właśnie, te kolosy to raczej takie średniawe są mocno. Potka to śmieć, ten zwój no to dupcia, śmieć, śmieć. No teraz akurat spadł kamyk, więc w sumie... Tylko że ten kamyk to też jakoś tak nie, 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 nie jest jakoś mega dużo wart. Ostatni event tych tropicieli, to, <clears throat> na którym tak brałem aktywniej udział, no to był, co tam był, Braciszek.
A i ten kapłan, no i nic nie spadło ciekawego. O! <laughs> Ale teraz złapałem przynajmniej kryształ. <laughs> Znaczy klucz materializacji. PogChamp, widzowie, PogChamp. Idziemy teraz na kukły. Poziom mistrzowski, może teraz jakaś legenda i osiemdziesiąt esencji, tak, tak o! No dawaj. No i kurde nie ma. Za to mamy tutaj jakiegoś oponenta na Wenerce, który już wyleciał na strzała. Przejdziemy się jeszcze na Chaeda, którego nie udało nam się zastać. Przykro, przykro. Okej, mamy tutaj Viviankę po raz już nie wiem który, ale jest tutaj kolosik bity i oddaję jak zwykle wspaniały locik, czyli pięć, cztery potki i jedna smocza runka. Wspaniale, wspaniale, dziękuję bardzo. Teraz tutaj niestety kolosik, znaczy niestety, no Herko oddał jakieś potki, teleporty. No tak mierno, mierno, mierno to leci troszkę. Ponownie tutaj kolosik chochołek oddał mi niestety tylko unipierek. Chciałem tu ładną wstawkę zrobić, ale kurde dali F, bo zaczęli mulić. No i co? trzy, sześć, kurde, sześć her. No dzisiaj niestety pechowo. Wczoraj jak oddawały hera, tak dzisiaj niestety no peszek, peszek mnie tutaj dopadł lekki, bo dzisiaj jeszcze uniacza nie widziałem, a już biłem trzeci raz i trzy uni. E, słabe na razie statystyki, słabiutkie. Niestety nie spisałem się jako tanker na chochołku, a zostałem wyniesiony, ale spodziewałem się, kurde, że, że mi się uda. No i patrzcie, kolejne <laughs> uni, no. Ale nie, fart, ty, no dzisiaj chyba y, same uniacze mi spadną. No była krytyczna, była fizyczna. Kurczę, tarka była, no tylko że te umki muszę chyba zmienić i dać w blok tarczą, bo to jednak dużo daje. Czyli na woju mam całe, e, chyba raczej trzy zestawy pozmieniam, tu też trzeba coś pozmieniać. No, wszystko do wywalenia. Muszę to jakoś na dniach po prostu pozmieniać i będzie git. Okej, walka była dość dynamiczna, ale jeden nam się wywalił i zlotaliśmy wspaniałe itemki. No kurde, te tropiciele to jest takie, Jezus Maria. Podejdę chyba jeszcze jednym łowcą w sumie, ale nie wiem, czy coś spadnie ciekawego, no. I drugie bicie zaowocowało tym razem sześcioma unikatami, czyli progresujemy, progresujemy cały czas. Beczka. A podczas szukania tropiciela Vivianki natknęliśmy się na zwykłego herosa, który oddaje równie słabo co kurde tropiciel herosów. Chwilę po tej zwykłej Viviance udało się tutaj namierzyć kryjówkę Vivianki, mm, ale Zebrało się tylko siedem osób chętnych, nie wiem, chyba już nikt tego nie chce za bardzo bić, bo jak wiecie, no słabo, słabo to daje. Teraz tutaj <laughs> na czacie obstawiają, że cztery uniacze, trzy uniacze, lega dla mnie, no chyba raczej nie. Ja obstawiam, że raczej trzy uniacze spadną, no ale krytyk. Ładny jeszcze z klątwą. O! Trzy uniacze i jeszcze Heronawoja. Czekajcie, wojownik jest jakiś? Nie ma, czyli elegancko mogę sobie złapać. Patrzcie to. Hyc. I wszystko łapiemy. Dobra, złapałem uniacz i taki już piękny, oczyszczony, półtoraręczny mieczyk. Fajnie. Ostatnio hero i bodajże trzy unikaty, a teraz zobaczymy, jedna osoba się wywaliła. Za momencik się przekonamy, co tym razem Vivianka. Cztery uni. Dobrze. Jest, jest dobrze, czyli <laughs> wspaniale po prostu. No. Te tropy są cudowne. Jakiś taki team, kurde, trochę popadaliśmy, ale smoczek będzie dobity i trzy tepeczki. Dobrze, okej, wspaniale. Przed chwilą uniacz z chochołka i proszę, łuczek na plus pięć, może... O! <laughs> Je nawet S A, czyli nie będzie trzeba rolować. Spójrzcie, jaki fuks. No, tylko potrzeba dziewięćdziesiąt trzy esencji, ale to już nie problem. Niestety szczęście chyba mnie opuściło, jeśli chodzi o te chochołki, bo teraz ciągle uniacze. Gdzie są Hera? Może Wenerka, może Wenerka. Hyc, hełmik lega. Pusto, dobrze. Dobrze, Wenerka się nie popisała, Czaedzik, no chociaż Herko, albo zwyklak, dzięki, dzięki. Dobra, obczaję jeszcze w sumie Wenerę, znaczy Wenerę, <laughs> Driadę, Driada też stoi elegancko, siup i liście. I lody zostały przełamane, Herko spadło, już tyle bić było, ale jest Herko. Wspaniale, została mi jeszcze jedna postać gąsowa, zobaczymy, co tam odda ciekawego. Dobra, trzy procent, poziom trudny, troszkę osób się wydupcyło, ale zdobywam buciki heroiczne. To jest najważniejsze. O kurczę, powiem wam, że dzisiaj zaskoczyła ta Vivianka, tylko najgorzej, że ja tu nie jestem wojem. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Zostawcie tam coś, jakiegoś subika może. Trzymajcie się i do następnego. Nara.